Siemaneczko, witam was w dzisiejszym odcinku. O, długo obiecane, jeden versus jeden z tą oto panią, która się odgrażała, że mnie rozwali.
Która, która cię rozwali, która cię rozwali, haha, bez śrudy byłem.
Powiedziała, że jest taka dobra i zagramy sobie jeden versus jeden na Mirku.
E, tak, ja mam Silvera trójkę, a Szymek jest nobem, więc e, tak.
No to chyba pierwszą stronę zagramy sobie, w sensie pierwszą rundę o, nożową, o, no na rampie o, o stronę.
Na kosty.
No zobaczymy, tak długo się odgrażała, że mnie rozwali. A tak naprawdę no masakra.
No cóż mogę powiedzieć, no.
Zmutowałem się i ja sobie zagram na wallhacku, ale ona o tym nie wie. Dowie się dopiero, jak będzie film. Dopiero jak będzie film, się o tym dowie, że gram na wallhacku. Dobra.
Tak w ogóle y, to ja gry nie słyszę.
Stać. Gry nie słyszysz? <laughs> Tak mają, tak, tak mają boty.
Nie, nic nie słyszę. Przestań.
Dobra, dawaj, dawaj. Bezpieczna runda, ja tu czekam na A. A ty nic się nie ruszasz, nie plantujesz? Zaplantujesz coś?
Nie! Nie! To znalazłeś!
<laughs>
Ej! No kurczę, bo ja gry nie słyszę. Jak ja mam grać?
Nie słyszysz, ale się ruszyłaś, jakby nie usłyszałaś, że kosę ci wkładam. Oj, dwa zero. Zobaczymy, no.
Ja już nic, nie chcę tego nagrywać.
<laughs> Nie chcesz tego nagrywać?
<laughs> To się kameruje.
No to się kameruje, to się kameruje.
Nie, to się kameruje. To jest moja pierwsza gierka dzisiaj.
<laughs> Moja też.
A jak ktoś przegra, to co wtedy?
No to nagrywasz na... O właśnie, możemy zrobić, że jak ktoś przegra, to nagrywa na swoim koncie, że, że druga osoba jest lepsza, dobra?
Nie.
No jak nie?
Nie, ja nie mogę tak kłamać na przykład.
Kłamać? No ale to będzie udowodnione.
No.
Pokażesz, że jesteś lepszy.
Nie.
No, no jakaś kara musi być.
Nie.
Jak tam w tej kuchni? <laughs>
Ej, ja na shifcie szłam przecież.
No ale cień był twój, tak jakby było widać cień. Ej, dobra, bo musimy jej dać jakąś rundę, żeby to, żeby nie było, że, że coś się dzieje. Halo.
No halo.
No zaciął mi cię. No zrób, że co, jakiegoś innego kilka czy coś.
Gdzie jesteś? Spierdalasz przede mną. O, ty pizdo.
<laughs>
Daj mi zaplantować.
Już mnie dawno tam nie ma.
Tu jesteś!
Nie!
Dobra.
Mi nic więcej nie jest potrzebne.
Zadałam ci jakieś obrażenia?
Nie, a ty? A ja tobie?
Cicho.
O kurde!
Gdzie ty jesteś?
<laughs> Uciekłem.
Poczekaj, bo coś patrzę. Poczekaj. Nie, nie, nie wiem, gdzie ty jesteś. Poczekaj, daj, poczekaj, poczekaj, poczekaj. O, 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 o. Nie.
No co mam ci powiedzieć, no? Musisz...
Nic nie jest jeszcze stracone.
Musisz cokolwiek wygrać. Ogółem, jeśli będziecie oglądać, to możecie też napisać, czy byście chcieli jakieś inne pojedynki. Może na jakąś mapkę, jeśli macie, to możecie wy podesłać. Cokolwiek, albo jaki chcecie ogółem content na, na tym kanale.
Hmm.
Może jakiś C S K, cokolwiek. Może uda nam się współpracę zrobić z jedną z firm ze skinami, to też będzie fajny odcinek z tego. Możecie napisać, jaki macie pomysł na taką, na taki odcinek z stronką ze skinami. <sighs> Gdzieś ty się podziała.
Zrobisz coś dzisiaj.
A ty?
Ej, z którędy ty rzucasz? No nie, no jak, dlaczego tak od razu mnie zabiłeś?
<laughs>
Nawet heada nie dostałam.
Dostałaś, ale za dziewięćdziesiąt coś.
Nie.
Jeśli wierzycie w to, że Mango jeszcze zdoła skombekować ten mecz, to napiszcie dla niej komentarz jakiś, na przykład hashtag Mango ugrasz. O.
Tam go ugrasz. Ej, broni sobie nie kupiłam.
Albo, albo nie, napiszcie hashtag Szymek jest słaby, jeśli żeście dotąd doszli.
Ej, Szymek, poczekaj, bo ja sobie broni nie kupiłam.
To chodź, ja ci dam.
Nie chcę, spierdalaj.
Leży, leży, masz. Ja z pistoletem.
Nie chcę.
Ja z pistoletem ugram.
Nie, uciekam.
No i na A.
Spierdalaj tam.
<laughs> No pokazać ci coś.
Nie.
<laughs>
Ej. Synek, ja mam taktykę na ciebie.
No jaką? Negewa. Negev Power. Na mida idziesz.
Co to jest Negev?
Taka broń. Nie kamp tam.
Gdzie?
No, jest tylko jedna miejscówka, w której możesz być pod czymś.
Że, ale ja cię w ogóle nie słyszałam. Jak ja mam grać, jak ja cię nie słyszę?
No bo na shifcie grałem, bo na shifcie grałem, stałem za boksem na shifcie.
No ty, Szymon!
No patrzyłem shorta, mi weszłaś sama pod celownik.
Pierdal! Sama sobie zajebałam tą szyszką.
No kurde.
<laughs>
Siema.
O, ty pizdo. Poczekaj, poczekaj.
No scope! <laughs> To był no scope. Nie, mo mocny materiał, mocny. A ty mnie nie słyszysz? Na plecach?
No.
Bo ja słyszę, że siedzisz w konekcie.
Gdzie?
W konekcie. Takim łączniku. Uuu, uuu. <laughs>
Jak ty A W P masz na mnie?
No mam.
Nie lubię cię w ogóle. Gdzie jesteś?
A ty?
Gdzie jesteś? Szymek, gdzie jest? O, poczekaj.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie.
Zabiorę ci broń. Gdzie jesteś?
A ty? Na B.
Ej, bo ja, ja cię tu słyszałam.
A ja cię wi...
Na B jesteś? Ja też.
A ja, wi... A ja słyszę, jak plantujesz. Oj.
Jeszcze jest to do ugrania, panowie. Ja wierzę.
<laughs> Comeback is real? <laughs>
Tak. Ja oglądałam Virtusów i nie z takich rzeczy się wychodziło.
Nie z takich rzeczy się... No, kiedyś jak grali Virtusi, to nie jeden mecz taki ugrali z takim wynikiem. Musisz też to pokazać.
No, ja też będę tak, ja będę taką wirtuską będę.
Virtuską. A znasz jakichś zawodników z Virtusów?
Wirtuską będę. Tak. Pasze, y, biały, biały,
Skąd ty, skąd ty znasz takie osoby?
y, Neo, Neo.
No, a skąd ty znasz takie osoby?
No bo ja oglądam ich mecze z dwa tysiące piętnastego.
A, a który mecz, w sensie, który jest, najbardziej ci się podobał zawodnik?
Najbardziej, ale z gry?
No. No, z, z ich teamu, z ich teamu.
Jak grał?
Mogę ci powiedzieć, jak nie znasz wszystkich. Kto jeszcze tam był.
Nie, ja cicho, ja znam.
Dobra. No to który ci się najbardziej podobał, musisz to powiedzieć. Oj, oj, oj.
Mm, nie wiem, może Pasza był spoko.
Pasza miał takiego bicka dużego.
No, ale tak to nie wiem. Nie mam jakiegoś ulubionego.
Nie! <laughs>
Ten, ten co taki, jak on się nazywał?
Snacks, taki gruby.
Taki gruby, taki gruby, no, taki misiek.
Taki pulchniutki. Ja nie jestem Snacks. No Snacks to jest mój idol ogółem.
O, widać.
<laughs> O, dobra.
<laughs> Jesteś głupim chujem.
<laughs>
O, ty pizdo! O nie, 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 nie!
Kurwa, cztery, kurwa, dziesięć! Nie, ja nie chcę być już sama.
O, siema. Jak tam na B?
Zajebiście. Bawię się przednio. Uciekam stąd.
<laughs> Nie. <laughs> Oj, oj, oj. Słyszę, słyszę.
Dawaj.
<laughs> Się słyszałem cię na kanapce.
Jak?
No słyszałem cię, jak tu podeszłaś.
Aż mi się w brzuchu zabolało mnie to.
O nie, oj, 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 oj.
Dobrze, że...
Dobra.
Dobrze, że nie... Dobrze, że nie jest chociaż zero.
Co ty robisz na tej rampie?
Szymek.
No. To jest A jakby.
A gdzie zaplant...
A, pomogę ci, to jest A. Rampa. <clears throat> Pokaż, co, co masz za... A musisz defować.
A ja bym...
Nie masz defa.
Ja wiem, ja ogólnie bym chciała, żebyś ty nie grał z A W P.
Dobra.
A gdzie jesteś?
Się robi. Szefowo.
No i jeszcze mnie za... No dlaczego?
<laughs>
Proszę. Ale nigdy nie grałam jeden na jeden. Aczkolwiek się trochę cykam. Ała, a, guys, pomóżcie mi! A gramy tylko A?
Możemy grać, ale ja bym wolał na dwa pograć. No ale możemy zagrać tylko.
A ja nie.
To łap flesza. Złapiesz?
To ja tobie rzuciłam, proszę. Ej, słyszałam tupnięcie. Gdzie jesteś? Szymon?
Mango.
Chcę doprowadzić do porządku.
<laughs>
Czego się śmiejesz? Ja cię nawet nie widzę. Gdzie jesteś? Szymek? Szymek, pomóż mi. Oni do mnie strzelają! Szymon!
Najlepsza runda.
Gdzie jesteś?
<laughs>
Ej, gdzie jesteś?
No ja? Nie ma ty?
Ej, Szymek, gdzie jesteś?
Nie ma ty?
Gdzie jesteś? Ja chyba się go rozbrajam.
Co mi tak zrobiłeś?
Czemu ty jesteś w <laughs> dżungli?
Bo mi, ej, poczekaj, poczekaj, bo mnie gra o. Gra mnie złapała. Gdzie jesteś?
A ty?
Szymek. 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 Szymek.
Nie!
Szymek. Tak!
<laughs> Defuj, defuj!
Wierzę w nas, panowie! Wierzę w nas!
<laughs>
Wierzę w nas! Proszę! O, o! Proszę, proszę, proszę. Nie, już przegrałam, prawda?
Jeszcze raz chwyć, może będzie szybciej.
Nie.
<laughs>
Udało się, widzowie. Mhm. O, o nie, i co teraz? O nie, i co teraz? Tak.
Mocny materiał, mocny materiał. <laughs>
Poczekaj, przeładuję, czekaj chwilę. Chwila. O nie, to Zeus. Oj, przepraszam, poczekaj chwilę.
Mocny materiał. Przyszedłem ci nad głową.
O, słyszałam, jak coś rozbiłeś. Widziałam cię. Mogłam cię zabić, ale cię oszczędziłam.
<laughs> Tak, tak, tak.
Bo jestem miłosierna.
Mocny materiał.
Tak.
<laughs> No to co, dziękujemy za, wam za, za dzisiejszy odcinek.
Ej, chciałam tylko powiedzieć, że chcę rewanż.
Taki jest wynik.
Zrobimy rewanż i cię dojadę.
Taki jest wynik, no. <laughs> No i dobra, dzięki, cześć.
Ej, ale przynajmniej nie jest do zera.
Ale pożegnaj się z widzami.
Piszcie mu w komentarzach, że jest chujowy. Cześć.
<laughs> I dobra, bo sprostuję. To było tylko dla zabawy i jeśli będzie dwie, dwieście subskrybujących na tym kanale, także zostawiajcie subika, łapkę w górę, z dzwoneczkiem oczywiście. No to wtedy nagramy jeszcze jeden taki odcinek, ale wtedy już zagram czysto i bez wallhacka ani niczego i zobaczymy, jak ona też zareaguje na to. No i dzięki. Trzymajcie się, cześć.